Przechodzę Minecraft jako Enderman. No i tak, niech nam się tutaj wczyta świat. No i tak, zaczynamy sobie właśnie grę jako Enderman. Mamy tutaj parę staków pereł, jako że jesteśmy Endermanem. Akurat udało nam się tutaj zrespić w wiosce, więc zacznijmy sobie od zdobycia drewna. Wydobądźmy sobie kilka tutaj kawałków, aby zrobić podstawowe narzędzia. Jak widzicie, jako Enderman nie mamy paska głodu, co jest naprawdę fajną rzeczą. No i tak, stwórzmy sobie podstawowe narzędzia, kilof, siekierkę. No i spróbujemy właśnie sobie przejść tego, tego Minecrafta. Tutaj jeszcze wydobądźmy sobie od razu trochę kamienia, aby zrobić mocniejsze narzędzia. Dobra, stwórzmy sobie kamienną siekierkę i kamienny kilof. Na pewno nam się to tutaj przyda. Dobrze, ustawmy sobie to. No i wydobądźmy drewno, a przy okazji zdobądźmy sobie to łóżko, które nam się przyda w walce ze smokiem. Wydaje mi się, że będę walczył normalnie ze smokiem. Okej. O, i tutaj nas bije golem. Niestety jako Enderman jesteśmy od razu atakowani przez golema. Niestety zginąłem tutaj i to kilka razy. No niestety tak bywa. No ale dobra, udało się. Odzyskałem itemki. No i zdobyliśmy z golema pięć żelaza. Przy okazji sobie jeszcze tutaj zbierzmy trochę wełny, aby zrobić później łóżka, które przydadzą nam się właśnie na smoka. Jak już tu jesteśmy, to warto to zrobić. Tu jeszcze jedno łóżko. No i dobra. Kolejne. No i tak naprawdę w tej wiosce to chyba wszystko, co mamy do zrobienia. Więc idziemy dalej, szukajmy sobie lawapulki. Tak jak widzicie, gramy tutaj właśnie Endermanem i musimy znaleźć lawę. No i dobrze, w międzyczasie możemy sobie stworzyć tutaj wiadro, wziąć wodę. Niestety Enderman ma jeden, jeden dość poważny minus, czyli nie może dotykać wody. Dlatego tutaj na szczęście udało się znaleźć gravel, który był gdzieś poza wodą. No i akurat od razu wypadło nam krzemień, robimy krzesiwo i idziemy dalej. Ok, zbliża się noc. Niestety nie możemy spać jako Enderman. No i mogłoby się wydawać, że to jest mały problem, ale nie, bo mopki nas nie atakują. Jako że jesteśmy Endermanem, to mopki myślą, że po prostu jesteśmy po ich stronie. No i bardzo dobrze. Lećmy szukać lawapulki. Dalej, no trochę mało H P mam.
Mm, tutaj jeszcze niestety nie ogarnąłem, jak y, odnawiać sobie H P jako Enderman. O, tutaj znalazłem mm, jakieś źródło światła, no ale niestety jest tylko pojedyncza lawa, więc nic nam to nie da. Pójdźmy szukać jakiegoś może o, sposobu na zrespienie. Uznałem, że możemy sobie szybko się zrespić. Postawmy sobie tutaj łóżko. Na szczęście respawna możemy ustawić. Wejdźmy do wody. No, zginiemy, ale to wszystko możemy sobie teraz od, y, zebrać. Niestety część temu wpadło nam do wody, więc tak troszkę H P stracimy. No ale powiedzmy, że jest trochę lepiej. Dobra, bierzemy łóżko, idziemy dalej. Ok, trzeba sobie jeszcze sobie lekko poustawiać tutaj rzeczy. I idziemy dalej. Weźmy sobie, użyjmy perełki, aby szybciej się teleportować. Skoro mamy ich trochę, to czemu by z nich nie skorzystać? No i idziemy dalej. Tutaj mamy małe pole z, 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 z dyniami, ale też widzę, że jest parę owieczek, więc możemy zebrać z nich wełnę. A niestety <laughs> z tym Endermanem mamy troszkę słabsze hitboxy, no ale nie szkodzi, ale jak możecie zobaczyć, tutaj teraz możemy zdobywać H P pokonując mobów, pokonując moby, a właściwie atakując je. Oczywiście tutaj żaden zombie nas nie zaatakuje. Tu jeszcze mam parę krówek, no i nasza lawa pulka jest. Weźmy sobie jeszcze trochę H P i tak przy atakowaniu mobków oddałem sobie H P. Ustawmy sobie tutaj checkpoincik. No i teraz tak, musimy stworzyć lawa pulkę. Byle tutaj nic nie zepsuć, zróbmy to powolutku. Postawmy sobie tutaj jakieś drewno. Tutaj też jeden klocek. Koło tego postawimy wodę. Niszczymy to drewno. No i powstaje nam już dół portalu. Teraz sobie tutaj musimy postawić taką odwróconą elkę. Tu postawić dwa bloki. No i tu zalałem to wodą i tak, no rozlała się niestety, bo nie zniszczyłem bloków za tą elką. Na szczęście, na szczęście, no jeszcze przy okazji trochę oberwałem. Na szczęście mamy tutaj jeszcze trochę lawy i, i możemy ją po prostu wykorzystać. Tak, zniszczmy tutaj parę bloków za tym, za tą naszą małą budowlą. No i teraz lawa się nie rozlewa. Weźmy sobie lawę, no i zbudujmy ścianki portalu, stawiając po prostu tutaj te bloczki obok. Jeden, drugi, no i jeszcze kilka zostało. Na szczęście tej lawy nam starczyło. Tutaj w sumie nie ma sensu stawiać. Mamy tu jeden, dwa i ostatnie dwa jeszcze tutaj sprawdzę, czy w dobre miejsce woda została postawiona.
I kładziemy ostatnie dwa bloczki lawy. Tak jest. No i kiedy to mamy, bierzemy wodę. Przy okazji jeszcze sobie zredzmy trochę, trochę H P. Na szczęście możemy zrobić to w bardzo szybki sposób. Pokonajmy parę krówek i nasze H P będzie odnowione, jak sami widzicie. No i tak, możemy iść do portalu. Czy wszystko mam? Tak, weźmy sobie zapalniczkę i możemy ruszać. Podpalmy portal i no, z tej strony nie wejdę, ale wejdziemy z drugiej strony. No i idziemy do Netheru.